Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Krzysztof Szczawiński, matematyk, analityk, twórca modelu budowania odporności zbiorowej na koronawirusa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Krzysztofie, niedawno ogłosiłeś na Facebooku, że to już koniec pandemii koronawirusa w Polsce.
Precyzyjnie ująłem to tak, że to jest koniec tej epidemii w Polsce. Co to znaczy? Przeszliśmy przez tą trzecią falę, no ja to ogłosiłem pierwszego kwietnia, czyli w dniu, kiedy te wyniki były, były najwyższe, czyli kiedy i dzienny, i średnia tygodniowa były, były najwyższe, jeśli chodzi o tą liczbę zakażeń, czyli tak naprawdę to jest liczba dodatnich wyników testów. No ale dynamika już, już zwalniała i, i, i można już było wtedy przewidzieć, że no właśnie, że to jest szczyt, e, czyli w tym momencie powiedziałem, że to jest szczyt, to się na razie od dwóch tygodni potwierdza. Mamy mm, tygodniowy spadek tej liczby dodatnich testów w okolicach dwudziestu procent. On jest z grubsza proporcjonalny do rzeczywistej liczby zakażeń, czyli jakkolwiek ta liczba no, nie określa całkowitej liczby zakażeń, to, to można zakładać, że ją proporcjonalnie odzwierciedla, czyli, czyli zmiany tygodniowe no, będą bardzo podobne do zmian rzeczywistej liczby zakażeń. No i cóż, więc to się po pierwsze potwierdza, a dlaczego, dlaczego doszliśmy do szczytu? No, jest tutaj parę czynników, które, które się składają na to, jak się rozwija epidemia. Znaczącą jest tutaj sezonowość, czyli rzeczywiście, tak jak inne przeziębieniowe wirusy, jesień i, i początek wiosny to są okresy, kiedy, kiedy te wirusy się najbardziej rozprzestrzeniają. No i ten okres się kończy, ale no dlaczego na koniec drugiej fali nie ogłosiłem czegoś takiego samego? No bo wtedy jeszcze niewystarczająca liczba ludzi się z tym zetknęła. Niestety nie do uniknięcia było, żeby znacząca proporcja społeczeństwa się z tym zetknęła, co pozwala osiągnąć tą odporność zbiorową. E, oczywiście no, szczepionki, czyli tam no, te dwa miliony zaszczepionych e, osób, e, tą drugą dawką, a więcej, więcej tą pierwszą, to, to też pomaga, ale no, przede wszystkim jest to te, no, szacuję około dwadzieścia milionów osób, które już się zetknęło w sposób naturalny, czyli naturalnie nabyło tą odporność, czyli całościowo no, jest to wystarczająca liczba, która Nawet przy tej wzmocnionej wiosennej sezonowości rozprzestrzeniania się wirusa już jest wystarczająca do tego, żeby to wygasało. I teraz tak, mówię, że epidemia się kończy, bo czym jest epidemia? Epidemia to jest, jak jest wykładniczy wzrost liczby zakażeń, czyli jak no, dochodzi do takiej liczby zakażeń, że przestajemy móc sobie z tym normalnie radzić. To nie znaczy, że już nie będzie zakażeń. Te zakażenia nadal e, będą występować, e, no z tym wirusem już będziemy żyć, e, tylko że nie będzie się już to w takim tempie rozchodziło. I tutaj nawet już widać było różnicę pomiędzy tempem przyspieszania w tej trzeciej fali w stosunku do tej drugiej, jesiennej. Podczas tej drugiej tygodniowe wzrosty przekraczały nawet sto procent w pewnym momencie, a, a tym razem było to niewiele więcej niż trzydzieści procent. Właśnie dlatego, że już duża proporcja ludzi była uodporniona, więc, więc to już spowalniało, ale nie na tyle, żeby się jednak nie rozwijało. A po tej fali, gdzie razem ze zaszczepionymi no, już ponad dwadzieścia milionów osób jest odpornych, to już jest wystarczająco, żeby już się dalej to epidemicznie nie roznosiło.
Porządkując jeszcze tę wiedzę o przeszłości, po tej jesiennej fali ile osób szacunkowo uodporniło się na koronawirusa?
Tak, na początku stycznia pamiętam, że kalibrowałem ponownie modele i dochodziłem do około dziesięciu milionów osób, które, wiadomo, to są szacunki, czyli dziesięć milionów, jak mówię dziesięć milionów, to jest gdzieś między osiem a trzynaście powiedzmy. Tutaj no, możemy szacować rzędy wielkości i, i też po no, ewolucji w czasie widzimy, czy ta odporność jest, bo tutaj nie tylko ta liczba ma znaczenie, ale znaczenie ma również, to były te podstawowe wyniki z mojej pracy sprzed ponad roku, znaczenie ma też rozkład, czyli kto już jest uodporniony, kto już się zaraził. I to, co postulowałem, to żeby pozwolić tej fali zakażeń przejść przez młodych, zdrowych, no, dla których jest to dużo mniejsze zagrożenie, żeby no właśnie dzięki temu uchronić no, starszych i wrażliwych, gdyż im więcej młodych, zdrowych by się z tym wirusem zetknęło i uodporniło, tym mniej dotknęłoby to starszych i wrażliwych, tym mniej mielibyśmy hospitalizacji, ciężkich przypadków, no i zgonów, których mieliśmy niestety ogromną liczbę. No więc to, kto się zaraża, ma no, przede wszystkim takie znaczenie, jak właśnie powiedziałem, ale też y, znaczenie w roznoszeniu wirusa. Jeśli, i to, to, to coś, co się naturalnie dzieje, to jest to, że ci, którzy mają najwięcej kontaktów, się najszybciej też zarażają. Więc gdyby przez nich ta fala przeszła najszybciej, no to mogłaby dotknąć w sumie mniej ludzi, niż gdyby się rozchodziła równomiernie. Niestety wszystko, co zrobiliśmy, to było stosowanie jednorodnych, takich samych zakazów i nakazów dla wszystkich, przez co z jednej strony trwało to dłużej wszystko, a z drugiej strony równomierniej w całym społeczeństwie się rozłożyły te zakażenia. No czyli przez to dotknęło nie w pierwszej kolejności tych, którzy najbardziej roznoszą, no i też bardzo tych, którzy, którzy to ciężko przechodzą. No czyli naj, najgorsze z możliwych.
Wejdę w, wejdę w słowo, bo właśnie równomierniej, ale jednak sygnał od początku właściwie był dosyć jasny, to znaczy, że tak generalnie młodym ludziom ten wirus wiele złego nie zrobi. Więc to było chyba trochę tak, że naturalnie młodzież to bagatelizowała, a więc on przechodził bardziej przez młodych ludzi.
Ja mówię o decyzjach, które zostały podjęte, jeśli chodzi o ograniczenie życia społecznego, e, zamknięcie szkół, e, no, zamknięcie no, wszystkich miejsc, gdzie młodzi się spotykają, e, no, zamknięcie wakacji, tak? Nie było wakacji dla młodzieży w zeszłym roku. No to wszystko były błędy, tak? To wszystko zrobiło, że, że młodzi się no, nie uodpornili szybciej od innych i no, przeszło to bardziej równomiernie niż mogło. I tutaj nigdy nie możemy w pełni rozgraniczyć, że, żeby skierować tą falę na jednych czy drugich, ale możemy zrobić bardziej w jakimś kierunku albo mniej. Wszystkie decyzje, które zostały podjęte, czyli ograniczenia, nakazy, zakazy, no, działały równomiernie, co, no, co jest najgorszym rozwiązaniem.
Czyli jeszcze w styczniu było to około dziesięć milionów i to było za mało. Teraz mamy powiedzmy te dwadzieścia kilka milionów i jest już według Ciebie wystarczająco, no ale dopytam tutaj z obowiązku, wciąż mamy ładnych kilkanaście milionów ludzi nieodpornych.
Zgadza się. I to, o czym mówię, to że kończy się epidemia, czyli taki okres, w którym wykładniczo w sposób niekontrolowany i taki, że liczba tych zakażeń jest taka, że przestajemy móc sobie z tym radzić. No więc to, co mówię, to co no, ogłaszam i, i, i widziałem, że wczoraj to wręcz główne media podchwyciły to moje hasło, to jest, że ta epidemia się w Polsce kończy. Zakażenia będą nadal, więc, więc osoby, no, które się czują najbardziej tym zagrożone, no to jak najbardziej nadal, jak uważają, że, że, że powinny, no to, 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 to powinny się zaszczepić.
I, no i zakażenia będą nadal, nadal, tak? Tylko nie będzie już takich liczb, że trzeba podejmować no, bardzo drastyczne i bardzo kosztowne kroki.
No właśnie myślę, że większość zastanawia się, czy jesienią może nas czekać jeszcze to punkto, punktowe zatrzymywanie gospodarki.
Ja tutaj mówię o epidemii, tej epidemii, nie mówię o tym, jakie decyzje podejmują rządzący. To są dwie różne kwestie i no ja od ponad roku apeluję przede wszystkim o zrozumienie tych mechanizmów, zrozumienie, czyli żeby przekazać zrozumienie, jak się roznosi ten wirus. No i dotychczas mi się to nie za bardzo udawało, żeby, żeby z tym zrozumieniem, bo model tak naprawdę to, to jest pewien rodzaj zrozumienia tego zjawiska i, i, i no zacząłem je tworzyć, widząc, że decydenci niestety no nie mają tego zrozumienia, że to, co mówili, się tak wielokrotnie nie zgadzało i, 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 i nie miało sensu, że no po prostu nie mieli dobrego zrozumienia, czyli dobrego modelu. No i przez to podejmowali decyzje, które były nieadekwatne do, do tej sytuacji, więc za to, jakie, jakie są podejmowane decyzje, nie ręczę. Ja mówię o tej epidemii, co nie znaczy, że nie po, może pojawić się inna epidemia. Co to znaczy inna epidemia? Inna epidemia to jest taka, na którą wytworzona odporność nie działa, czyli tak samo jak odporność e, naturalnie nabyta, bo przez zetknięcie się z wirusem czy przechorowanie, czy odporność wynikająca ze szczepionek, no to jest odporność, która no, działa na um, dany patogen i na jego jakieś, zakładam, bliskie mutacje. I dotychczas no, mamy do czynienia z cały czas tą epidemią, na którą ta odporność nabyta dotychczas przez tych, którzy to przechorowali, działa. No, jak się pojawi no, zupełnie inna choroba, czyli taka, na którą ta odporność nie działa, no to to będzie inna rzecz, więc to jest co innego. To jest jedna rzecz. No a druga rzecz, no to właśnie te rozjechanie pomiędzy decyzjami a, a tym, a tym, co się rzeczywiście dzieje, jeśli chodzi o roznoszenie wirusa, no to, to jest druga sprawa.
No właśnie, tylko użyłeś tutaj słów zupełnie inna epidemia. Mówi się głównie o tym, że to wciąż koronawirus, ale już na przykład wariant brytyjski, czy tam wariant afrykański, czy jakikolwiek inny wariant.
Jak bardzo musi się różnić ten wirus, żeby mówić o, o tym, że od nowa wpadniemy w to błędne koło lockdownu?
To już nie do mnie pytanie. Ja nie jestem wirusologiem, ja operuję na danych i mówię to, co wynika z danych, z modelu, z przeliczania, gdzie w każdym modelu no, są pewne założenia. I rzeczywiście no, w tym, co modelizowałem dotychczas, zakładałem, że raz nabyta odporność e, no, działa, póki co wystarcza i trwa, bo wszystkie dane dotychczas to wskazywały. Tak jak mówię, no, jak się pojawia coś, co no, nie spełnia tych warunków, no to to już jest, można nazwać, inna epidemia. Ja mówię o tej.
Tak, tak, to jest jasne, jeżeli się pojawi coś zupełnie innego. Oczywiście, tak jak powiedziałem, to wszystko zaczyna się od nowa, ale na przykład mówi się o tym wariancie brytyjskim i czy to już jest to coś innego, czy możemy być spokojni?
No więc, więc nie, no tutaj dotychczas to, co było w Polsce, no to wszelkie, wszelkie dane wskazują, że no, nabyta odporność od początku, czyli od no, już ponad roku tej epidemii, no, działa na, na, na no, te wirusy, które, które dotychczas były, były w dużej liczbie obecne. Tak? No, no, oczywiście w żaden sposób ja tutaj nie mogę ręczyć za wszystkie możliwe wirusy, które występują na świecie. To, co oddziela tą epidemię od następnej z punktu widzenia modelizacji, to jest, czy odporność nabyta w tym wypadku działa. Póki co na wszystko, co, co, co się dzieje w Polsce, działa.
Chyba brakuje nam tutaj jeszcze jednego wątku, to znaczy jak długo my mamy tę odporność, czy to po szczepionce, czy po zetknięciu się bezpośrednio z wirusem. No i to rodzi ponownie to pytanie, że my, my tego nie wiemy i, i co dalej?
Tak. Zgadza się. I, i teraz um, um, tutaj no, możemy mówić o tym, na co mamy dane. Dotychczas dane wskazują, że, no, że ta odporność działała przez ten okres, czyli no, no do roku. E, e, czyli no, taką ilością danych dysponujemy. Ale teraz e, możemy powiedzieć więcej, bo e, odporność to nie jest kwestia zero-jedynkowa. To nie jest tak, że ona jest i nagle od pewnego dnia już jej nie ma. I to nie jest też tak, że u wszystkich ona będzie w ten sam sposób nagle znikać. Czyli co się będzie działo, gdy no, teraz już no, ponad połowa społeczeństwa na, nabyła jakąś formę odporności, to ona się będzie stopniowo w jakimś czasie wykruszać. Ale to, czym dysponujemy dotychczas, to że ona była praktycznie prawie stuprocentowa dotychczas przez rok. Czyli to nam daje jakąś ideę na temat tempa tego wykruszania. I teraz u jednych to będzie no, dłużej, u innych um, krócej, ale będzie się wykruszać stopniowo. A stopniowo również się będzie uzupełniać, bo rzeczywiście też będą te zakażenia. Czyli jak już raz jest osiągnięty ten poziom odporności zbiorowej, to, to, to stopniowe wykruszanie powinno się z grubsza pokrywać z stopniowym um, uzupełnianiem jej poprzez następne um, zakażenia i efekt tego jest taki, że już się znacząco nie oddalamy od tego poziomu odporności zbiorowej. Tylko są już to niewielkie fluktuacje dookoła, czyli znowu już e, e, no nie ma tego wykładniczego, epidemicznego wzrostu.
Czyli tak generalnie możemy to podsumować, że jeżeli chodzi, tak jak mówisz, o tego wirusa, tę epidemię, to jesteśmy względnie bezpieczni. Natomiast jeżeli chodzi o taki wydźwięk medialny, czy może bardziej co sądzi o tym społeczeństwo, to chyba musimy tutaj podkreślić, że uproszczenie, do, uproszczenie tego wszystkiego do tytułu to już koniec tej epidemii w Polsce jest chyba zbyt daleko idącym uproszczeniem, bo to nie jest jeszcze tak, że zapominamy o wszystkim i, i już jest dobrze.
No więc dlatego doprecyzowuję, co rozumiem przez epidemię. Ale wiadomo, każde zdanie, które można wypowiedzieć na temat tak złożonego zjawiska, które się mieści w paru słowach, jest zawsze jakimś uproszczeniem. Przy czym no, wspomniałeś tutaj o tym, no, jaki jest ogólnie przekaz i, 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 i zrozumienie w społeczeństwie. Weźmy pod uwagę fakt, że po tej drugiej stronie, po stronie straszenia, jest gigantyczna przewaga medialna. Mieliśmy dzisiaj chociażby przykład tego, jak minister zdrowia powiedział o bardzo dynamicznym wzroście zakażeń na podstawie tego, że dzisiejsza liczba no, tych dodatnich testów, która została ogłoszona, jest wyższa od tej sprzed tygodnia, czyli we wtorek z zeszłego tygodnia, czyli to są te wyniki, które no, wynikały z testów podczas świąt, podczas świątecznego poniedziałku, więc no, jest to no, zakłamanie rzeczywistości w pewien sposób, ale to pokazuje, no, co się dzieje, czyli że jest bardzo dużo tego przekazu. No i wiadomo, że to zawsze brzmi bezpieczniej być przesadnie asekuranckim i, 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 i straszyć, więc Więc tak, no więc w tym klimacie jakby niewielkie jest ryzyko, że, że no wiadomo, każde jedno zdanie jest uproszczeniem, ale że, że przejdziemy jakby na drugą stronę w stosunku do niejako symetrycznego, rzetelnego obrazu rzeczywistości. Na razie percepcja społeczna jest bardzo spaczona w kierunku no, przesadnego wystraszenia w stosunku do tego, jak wygląda sytuacja.
Obserwujemy już ponad rok doświadczeń najróżniejszych rządów w walce z tą pandemią czy epidemią, jak kto woli. Czy dostrzegasz gdzieś na świecie rozwiązania zbliżone do tych, które postulowałeś? Kto według Ciebie, jakie państwo radziło sobie tak generalnie właściwie, z rozwagą?
No, tutaj są bardzo różne przypadki, bo rzeczywiście Tajwan funkcjonował, czy Nowa Zelandia funkcjonowały w takich warunkach, że mieli szansę na to, żeby zatrzymać tą epidemię. Ja zresztą też w marcu zeszłego roku na początku liczyłem na to, że będzie to możliwe. To nie jest tak, że z góry wystartowałem z tezą, że no okej, nie damy rady, więc, więc to musi um, przejść, te fale muszą przejść przez...
Zatrzymać to, to rozumiem, że chodzi nam o twardy lockdown.
Nie, nie, znaczy to są środki, tak? Ale chodzi mi o, o zatrzymać rozprzestrzenianie się wirusa, czyli że nie mamy milionów zakażeń, nie mamy fali epidemii, tylko że mamy no, paręset, czy no, w każdym razie liczbę rzędu wielkości tysięcy zakażeń. No, no i to było możliwe. No, Tajwan, Nowa Zelandia, parę krajów azjatyckich.
Tak, wejdę, wejdę jeszcze w słowo, bo polskie społeczeństwo w marcu, kwietniu i powiedzmy jeszcze w maju dwa tysiące dwudziestego roku było bardzo zdyscyplinowane. I myślę, że było skłonne akceptować naprawdę dużo wyrzeczeń. Wtedy, wtedy.
Bo wtedy, no, na samym początku, czyli w marcu, mogło się jeszcze wydawać, że można to dzięki temu zatrzymać. Ale już w drugiej połowie marca było jasne, że żadne społeczeństwo Zachodu nie jest w stanie tego dokonać i to wynikało z danych. I jak zdałem sobie z tego sprawę, no to, no to właśnie wtedy szukałem um, tych najlepszych roz, rozwiązań, skoro i tak będziemy musieli um, nabyć, um, nabyć tej odporności. No i później, co tu dużo mówić, no wszystkie kraje Zachodu no, funkcjonują wedle logiki polityki medialnej, można to nazwać, czyli że politycy no, no, muszą wychodzić i, i, i mówić to, co dobrze brzmi, raczej niż to, co, no, doprowadza do najlepszych wyników, najlepszych rozwiązań. Więc, więc Szwecja tutaj była, no wiadomo, tym krajem, o którym wszyscy słyszeli, w którym to, to epidemiologowie podejmowali decyzje raczej niż politycy wedle tej logiki politycznej. No i, i, i to był najbardziej zbliżony model, ale, ale oni zrobili błędy. Zrobili błędy, do których, które zresztą sami przyznali, i tym podstawowym błędem to był w momencie pozwolenia na to, żeby ta fala przeszła przez młodych i zdrowych, którzy kontynuowali normalne życie, w tym momencie no, nie skoncentrowali się na ochronie starszych i wrażliwych, co było no, podstawowym postulatem tego, o czym mówiłem rok temu. I, i, i stąd ta śmiertelność u nich. No ale jaki wynik? W efekcie w sumie w Polsce śmiertelność była większa niż, e, znacząco większa e, niż w Szwecji, jakby brać pod uwagę tą liczbę no, nadmiarowych zgonów w stosunku do lat poprzednich, e, czyli, no, czyli nic nie osiągnęliśmy pomimo drakońskich m, środków, a, e, no a właśnie, a ponieśliśmy gigantyczny koszt. No i tutaj ludzie czasami mówią o koszcie ekonomicznym. Ja to przede wszystkim postrzegam jako gigantyczny koszt, jeśli chodzi o liczbę zniszczonych żyć, o, o no, młodzież, która ma traumy na całe życie, no, rok szkoły wyjęty z życia. No, jeszcze nie wiemy tego, jaki efekt to noszenie maseczek, no ta rozwalona służba zdrowia, no gigantyczny koszt społeczny po to, żeby no, w efekcie niczego nie osiągnąć.
Miejmy zatem nadzieję, że przynajmniej nasi rządzący wyciągną z tego jakieś wnioski, bo yy, chyba zgodzisz się jako matematyk, że prędzej czy później prawdopodobnie yy, musi się pojawić jakaś inna epidemia.
No właśnie, więc yy, tutaj mówiliśmy o tej epidemii, a gdyby się rzeczywiście pojawiła następna epidemia, no to lekcje z tej, czyli to, o czym mówiliśmy, no, powinny być wzięte pod uwagę i, i następnym razem powinniśmy, no właśnie, wedle tego, wedle tych recept, które no, chyba okazały się być lepsze niż to, co zostało zrobione.
Miejmy nadzieję. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.